Cześć, tu F S O POLDEKCARO. Tego Poloneza już znacie z poprzednich odcinków, filmów. Bez niego nie byłoby kanału F S O POLDEKCARO. To jest drugi Polonez. W tym roku kupiony w sierpniu.
Are you all my personal dream?
Ma zainstalowany gaz. To nawet widać. Klawiatura z Poloneza.
Everything you know is in your mind.
Dlatego, że była wymieniana w nim głowica. Ja z tatą i z bratem wymienialiśmy. To jest odcinek specjalny, dlatego że mój kanał ma sześćdziesiąt dziewięć subskrypcji. Czekałem długo, bo czekałem na odcinek specjalny, ale nie ma co dalej zwlekać. Ten zielony Polonez Caro Plus
Are you all my personal dream?
będzie odstawiony w bok. Ten Polonez będzie nagrywany. Nie wiem, jak wam się podoba. Niby się tak samo prowadzi, ale w nim zostały wymienione amortyzatory. On z kolei, może to nie widać za bardzo, widać, ma wyższy tył niż zielony. Silnik jeden sześć G L I, rok produkcji tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, przebieg trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy, o ile się nie mylę.
dwieście dziewięćdziesiąt, przepraszam. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów. Yy, zaś w porównaniu z tym
Are you all my personal dream?
dwieście cztery dziewięćset czterdzieści dziewięć kilometrów. Ten silnik
Everything you know is in your mind.
w zielonym to jest oczywiście jeden sześć G S I, dwutysięczny rok. Kupiony w sierpniu dwa tysiące osiemnastego. Pokażę wam różnicę między G S I a G L I. Tak wygląda silnik G S I.
Are you all my personal dream?
Filtr ma oczywiście tu, a resztę ma tak samo. Obydwa te pojazdy mają A B S. Y, A B S wspomaga hamowanie. Jakby ktoś nie wiedział, tylko tak mówię. A tak wygląda silnik G L I. Filtr oczywiście okrągły. Dwa wiatraki. A ten Polonez ma jeden. Świece idą tak. Przewody do świec. Pomyliłem się. A tak tutaj.
On też będzie modernizowany, może tak wizualnie tuningowany. Ale niewiele. Chcę zatrzymać go jak najwięcej w oryginale.
Are you all my personal dreams?
Ja go zrobię chyba jeszcze jeden odcinek, wizualny tuning Poloneza Caro Plus. Albo zostawię go tak już. W tym Polonezie nie będę wymieniać kloszy kierunkowskazów, montować świateł L E D dziennych, tak jak tu, oraz ma taką różnicę.
Everything you know is in your mind.
Tu ma kratkowane przednia część zabudowy, obudowy znaczy, a tu jest taka, bez. To zdejmujemy. Poszczępiło się trochę, ale to nic, <laughs> to nic.
Are you all my personal dreams?
Nie powinienem tego wieszać. To była moja głupota. Ten samochód oczywiście został yy, dzisiaj polerowany pastą do polerki. Ten pasek. No i oczywiście cały dookoła. Nie widać dać może tego, bo nie widać. Różni ich dziesięć kilo. Oczywiście tu tonę pięćset sześćdziesiąt zielony, a zaś ten tonę pięćset pięćdziesiąt. Numer lakieru zielonego to czterdzieści sześć U, liściasta zieleń, a y, tego Poloneza sto czterdzieści sześć. Olej nie był wymieniany, filtry też nie, choć mam zakupiony. Może jutro wymienię, w sobotę. I to byłoby chyba na tyle.
Are you all my personal dream?
Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba ten polonez. A ja żegnam was.
Everything you know is in your mind.
Na razie, cześć.